Uzupełnienie tego spotkania z konieczności muszę wykonać u siebie w domu, bo zaproszony na dysputę poważną o kulturze wyższej, której jednym z elementów jest film o Annie Walentynowicz, w którym nieco pomagałem Jerzemu Zalewskiemu. Drogi przyjacielu, zaprosiłeś mnie do dyskusji, ale jak widać z nagrania, yy, no nie mogłem do końca się wypowiedzieć, bo, bo niestety yy, przerywałeś mi <laughs> kilkakrotnie wypowiedź. Muszę to uzupełnić. Ja napisałem taką skargę do sądu. Oto jej treść. Wysoki Sąd Rzeczypospolitej Polskiej. Zapytanie. Czy zgodny z prawem i elementarną logiką jest proceder zezwalający Polskiemu Instytutowi Sztuki Filmowej, którego dyrektorem jest Radosław Śmigulski, na odrzucenie scenariusza filmu, który jest opatrzony recenzjami autorytetów w dziedzinie historii, filmu, literatury, a także pozytywnymi opiniami prezesa PiSu Jarosława Kaczyńskiego i samego ministra kultury i dziedzictwa narodowego Piotra Glińskiego. Przypomnę, że nominację na drugą kadencję Radosław Śmigulski otrzymał z rąk ministra Piotra Glińskiego. Czy zatem dyrektor Radosław Śmigulski jednocześnie może podlegać i nie podlegać ministrowi? Czy to jest pomyłka, czy złamanie prawa? Bo skoro minister mianuje, to chyba powinien mieć prawo do ostatecznych decyzji.
swojego podwładnego. Jeżeli w praktyce jest inaczej, to proszę o wyjaśnienie tej sprawy, bowiem w obecnej sytuacji politycznej, a także strategicznej naszego państwa, preferowanie tematyki L G B T kosztem tematyki patriotycznej jest moim, w moim przekonaniu elementem wojny hybrydowej przeciwko Polsce. Jednym z dowodów na to jest odejście z Wojska Polskiego pięciu tysięcy oficerów. Tego się nie ogłasza. Dlaczego taka przemądrzała telewizja nie ogłosi tego? Pięć tysięcy oficerów Wojska Polskiego zrezygnowało z potencjalnej obrony własnego kraju. I czy to nie jest element wojny hybrydowej przeciwko Polsce? Może nieświadomie, tu już mój komentarz, który w sądzie wygłoszę. Minister Piotr Gliński nie zdaje sobie sprawy z tego, że dołącza się do wojny hybrydowej przeciwko własnemu krajowi, osłabiając jego po prostu siłę militarną. Pismo, jakie dostałem od wiceministra kultury Jarosława Sellina o tym, że, i tu cytat, zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa zostały wyłączone kwestie programowe. Kwestie programowe zostały <laughs> wyłączone po prostu z, że tak powiem, wpływu ministra kultury, który mianował szefa kinematografii. I ponieważ go mianował, to, to szef kinematografii teraz może sobie lekceważyć zalecenie ministra kultury i dziedzictwa narodowego, w którym Czytamy jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku. Pan Krzysztof Wojciechowski, Kopcińskiego dwanaście trzydzieści cztery. I pisze do mnie wiceprezes Rady Ministrów, minister kultury i dziedzictwa narodowego, profesor, doktor habilitowany Piotr Gliński. Proszę bardzo. Kto nie wierzy, niech sobie poczyta. I pisze tak. Chciałbym podziękować panu za cenną inicjatywę realizacji filmu fabularnego poświęconego drodze do niepodległości od powstania listopadowego do Marszu Niepodległości w wolnej Polsce o roboczym tytule Wielki Książę. I uwaga, z uwagą zapoznałem się z przekazaną do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego przez prezesa Prawa i Sprawiedliwości pana Jarosława Kaczyńskiego korespondencję dotyczącą wsparcia produkcji filmowej. W związku z powyższym uprzejmie proszę o przyjęcie przedstawionych poniżej informacji. No i tu w tych informacjach jest zawarta taka oto myśl, że jak złożę scenariusz w Instytucie Sztuki Filmowej, to Instytut jak gdyby no z automatu przyjmie ten scenariusz, tym bardziej, że jest opatrzony jeszcze recenzjami takich wybitnych osób jak profesor Andrzej Nowak, jak reżyser Krzysztof Zanussi, reżyser Jerzy Hoffman, pisarz świętej pamięci Marek Nowakowski, pisarz i, i poeta Bohdan Urbankowski, krytyczka filmowa Elżbieta Królikowska-Ewis. I tutaj dowiaduję się, <laughs> że program zależy wyłącznie od Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej, mimo że jego szef został mianowany przez ministra kultury. Więc jest wreszcie szefem. Minister profesor Piotr Gliński jest szefem dyrektora Śmigulskiego, który nawet nie miał odwagi podpisać recenzji negatywnej jako jedyny. Za niego napisała recenzję negatywną niejaka pani Małgorzata Szczepkowska-Kalemba. Osoba okazuje się ważniejsza od profesora Andrzeja Nowaka, od ministra, od prezesa Jarosława Kaczyńskiego. I teraz ta pani pisze, że lud Warszawy doprowadza do ucieczki Konstantego. Takie zdanie i ani słowa o Piotrze Wysockim i podchorążych. Czyli ta pani po prostu nie zna historii powstania listopadowego. Ponadto jeszcze roli masonerii w jego wybuchu. Bo poparcie masonerii oznaczało, że Francja, na którą szykował Mikołaj pierwszy armię rosyjską, i Belgia, na którą szykował armię wielki książę Konstanty, jego brat i rządzący taki wicekról w Królestwie Polskim, że te dwie armie po prostu zmiażdżą Francję i Belgię i, i wtedy już by się zaczął taki Związek Radziecki w, w Europie, czyli rosyjska kolonizacja reszty nieszczęsnej i ogłupiałej Europy. I coś takiego, co jest no, sprzeczne w samo w sobie. No, minister mianuje dyrektora, ale nie ma wpływu na program. Czyli w sumie dochodzimy do tego, że pani Kalemba ma więcej do e, gadania w realizowaniu filmów, w tym wypadku patriotycznych, niż Jarosław Kaczyński, minister Gliński i recenzenci wszyscy o, oprócz papieża oczywiście, bo od papieża nie mam pozytywnej recenzji, bo on po prostu zajęty jest innymi sprawami. No ale przyznacie Państwo, że doszło do jakiegoś gigantycznego absurdu. Proszę Wysoki Sąd o wyjaśnienie, a Państwo, którzy mnie wysłuchali, proszę o jakieś wsparcie. Przecież nasza kultura w tej chwili przypomina dom wariatów. Za nieboszczki komuny powstawały wspaniałe spektakle teatralne. Kantor, Grotowski, Szajna, Axer. Przecież to były światowe nazwiska. W filmie Wajda, Kawalerowicz, Munk, Kuc, Poręba. Tak, Poręba też. I tu podejrzewam, że dlatego, że byłem w zespole filmowym Profil Bogdana Poręby, to teraz zemsta małych ludzi, ponieważ były prezesina telewizji publicznej niejaki Kurski, nie czytając mojego scenariusza, powiedział, wygadał się do pani krytyk Królikowskiej Ejwis, że Wojciechowski był u Poręby. W związku z tym nie może robić filmu. Czyli u autora Hubala, jak ktoś był, to już co? Przestał być twórcą, przestał być Polakiem? Co to za jakieś kryteria? Przecież dom wariatów. I ci twórcy, których wymieniłem, oni tworzyli podstawę intelektualną do odrodzenia Polski dzięki Solidarności. Przy pomocy przede wszystkim Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, prezydenta Stanów Zjednoczonych Reagana, Margaret Thatcher, premier Wielkiej Brytanii, tak pomogli nam i finansowo, i logistycznie, że Imperium Sowieckie zaczęło się sypać i armia, która okupywała Europę no, do połowy Niemiec, wycofała się aż na granicę z Ukrainą, naszą najbliższą przyjaciółką, naszym częścią naszej historii wspólnej.
To wszystko mnie jako syna ochotnika z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku z Bitwy Warszawskiej, potomka wszystkich powstań od Kościuszkowskiego, poczynając przez listopadowe na, na, kończąc na styczniowym i warszawskim, spychają na margines. I co za to proponują? No po prostu filmy w duchu L G B T. Więc jeżeli większość naszego społeczeństwa oraz rządzących nami jest za tym, to znaczy, że zdążamy lekkim kroczkiem ku przepaści. Więc się proszę zastanowić, jak może podległy ministrowi urzędnik, w tym wypadku dyrektor P I S W u, mianowany przez ministra, nie słuchać ministra i recenzentów, którzy mają autorytet w dziedzinie kultury, historii w ogóle. Do czego to prowadzi? To tyle na dziś.